Kolejne pieniądze wpłyną na konta seniorów. Zakład Ubezpieczeń Społecznych przygotowuje się do wypłaty 13 i 14 emerytury. O szczegółach w materiale. Emeryci mogą spodziewać się dodatkowych środków wypłaconych przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych. 13 i 14 emerytura zasili konta seniorów bez potrzeby składania dodatkowych wniosków.
14. emerytura trafi do klientów wraz z ich listopadowym świadczeniem. Tak zwana czternastka wyniesie 1250 zł i 88 groszy, jest to kwota brutto. To kolejne dodatkowe świadczenie realizowane przez ZUS, bowiem już w kwietniu nasi emeryci renciści otrzymają 13. emeryturę.
Czternastki otrzymają te osoby, które mają prawo do świadczeń długotrwałych.
To jest m.in. emerytura, renta, renty socjalne, świadczenia przedemerytalne, a także świadczenie Mama 4+. Czternastki nie dostaną osoby, których prawo do tych świadczeń będzie zawieszone. Pełną kwotę dodatkowego świadczenia, czyli 14. emerytury, otrzymają osoby, których świadczenie podstawowe nie przekracza 2900 zł brutto. Pozostali czternastkę będą mieć pomniejszoną zgodnie z zasadą złotówka za złotówkę.
Oznacza to, że 14. emerytura będzie pomniejszana o kwotę przekroczenia ponad 2900 zł.
Jeśli emerytura wynosi 3000 zł, to czternastka będzie przysługiwać w kwocie mniejszej o 100 zł. 14. emerytura będzie opodatkowana i oskładkowana na ogólnych zasadach, niezależnie od tego, czy jest wypłacana w zbiegu ze świadczeniem opodatkowanym, czy ze zwolnionym z podatku. Co ważne, czternastka nie będzie podlegała potrąceniom, w tym także egzekucyjnym.
Tymczasem już w kwietniu emeryci i renciści otrzymają 13. emeryturę w kwocie 1250 zł brutto. Tym razem jednak świadczenie przysługuje w pełnej wysokości bez względu na wysokość pobieranego świadczenia podstawowego.